Jest poniedziałek, 12 listopada, Polska jest niepodległa już ponad 100 lat z przerwami. A ja właśnie przychodzę ze świeżo kręconej przez Matiasa z Baltpolu. Pozdrawiamy maski. Na panel nakręcony nieco wcześniej, żeby opowiedzieć o różowej szóstce, która ciekawie się zaczyna i ciekawie się kończy. Zaczyna się ciekawie, bo starożytną techniką Dilfra. Techniką nietrudną do opanowania, skoro była wynaleziona dla alpinistów wspinających się w trepach i grubych wełnianych swetrach, polegającą z grubsza rzecz biorąc na tym, żeby przez cały czas bardzo aktywnie pracować ciałem w układzie ręce ciągną chwyt, nogi pchają prostopadło do tych chwytów ściany. Jeżeli będę to robił w taki sposób, tylko nieznacznie zginając ręce podczas ruchów, ewentualnie dla stabilizacji na oblejszych chwytach, to będzie wszystko bardzo dobrze. I dojdę do miejsca, w którym pojawi się druga trudność, na której z kolei ważne jest nie bać się pojechać ciałem troszkę do tyłu, ale przede wszystkim zdecydowanie przejść nim z jednej strony na drugą. Co może pójść nie tak? Po pierwsze, mogę ulec pokusie, której ulegają często ludzie starsi, ażeby w pewnym momencie usiąść na nocniku. Nie trzeba multimedialnych grafik, żeby było jasno widać, że wówczas cała ta piękna konstrukcja zbudowana z naszego ciała przestaje działać i zawala się jak domek z kart. Druga rzecz, która może pójść nie tak, zdarza się oczywiście wyżej. Na drugiej trudności, bo zamiast aktywnie zapracować całym ciałem, mogę ulec pokusie tak zwanego zapchania się w komin. I to jest pozycja o tyle niedobra, że po pierwsze skłania do długiego przebywania w niej, co jest bez sensu, bo to jest męczące, a po drugie próba wygrzebania się z tego często kończy się odpadnięciem, którego amortyzacja wymagałaby takich umiejętności wspinaczkowych, przy których raczej byśmy z takich baldów nie spadali. Więc odradzamy. Za kilka tygodni Bronx Bouldering Competition. Spieszcie się, bo przed zawodami wszystkie te baldy znikną.